Baby, by my heavenly side, I know if I go, I'll die happy tonight.
Oh my God, I feel it in the air.
Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w pierwszym poradniku podstaw C Sharpa. Omówione zostaną wczytywanie do zmiennej oraz wypisywanie na ekran. Będzie to pierwszy program na miarę Hello World. Zatem pracujemy w Visual Studio 2015. Jest to darmowa wersja. Można ją sobie pobrać darmowo ze strony Microsoftu. Bodajże trzeba się tam zarejestrować, ale to pewny nie jestem. W każdym razie jest darmowa. Tutaj mam czarny skin, zazwyczaj jest bardziej taki biało-niebieski. Można też oczywiście programować w innych programach, środowiskach. Jednak C Sharp głównie jest wspierany przez Microsoft, dlatego polecam również tą aplikację, szczególnie że jest darmowa. Przejdziemy tutaj file. Jest to program z wersją angielską. Można sobie spolszczyć. Tu będziemy korzystać z wersji angielskiej. Przejdźmy File, New, Project. Będziemy operować tutaj na Console Application. Oczywiście można sobie na WPF-ie czy Windows Formie, żeby coś zrobić graficznie, jednak chodzi tutaj głównie o naukę pewnych podstaw, dlatego będziemy korzystać głównie z Console Application. Jest to Windows, tutaj w C Sharp Template Console Application. No i nazywamy tą tutaj name tutorial podstaw 1. Następnie mamy tutaj ścieżkę, możemy oczywiście ją zmienić. Jest też solution name, czy jakby nazwa naszej solucji. Klikamy OK. Następnie zostanie stworzony nasz projekt. U góry mamy usingi. Są one potrzebne do wykorzystywania pewnych zasobów w C Sharpie. Czyli tutaj mamy tekst, żeby nam wyświetlał tekst. Collection Generics, tam bodajże były jakieś listy, jakbyśmy czasem chcieli stworzyć. No i pewne jeszcze inne, żeby coś wypluć na ekran. Tutaj mamy namespace, jest to przestrzeń nazw, czyli jest tak jakby taki kontener na zasoby. W obrębie tego namespace'u może być kilka klas, tu mamy jedną główną, klasa program. Klasa jest tak nazywana jako Też zbiór pewnych zasad, żeby stworzyć pewną rzecz. Tą rzeczą jest obiekt, a klasa jest samą jakby zbiorem metod. No i w środku tej klasy są na przykład funkcje. Zmienne, tutaj, żeby najbardziej zrobić globalnie zmienne, tutaj dajemy w zasadzie przed klasą, a w namespace'ie. Dobrze. Mamy tutaj oczywiście funkcję statyczną, z uwagi, że to jest konsola. Jest to nasza główna main. Można tam podawać argumenty. Jednak nie będziemy tego robić. Jest typu void, czyli nic nie zwraca. Od czego zaczniemy? Wpiszemy sobie pierwsze cokolwiek na ekran. Dajemy sobie start. Co się pojawi? Nic, znikło. Dlaczego? Program wszedł w tą funkcję, zrobił co zrobił, czyli w sumie nic nie zrobił, bo tu nic nie ma, i wyszedł. Napiszemy sobie pierwszy hello world. Jest to console write line. Write line od write różni się tym, że po prostu wypiszę z enterem, prawda? Enter wypiszę albo po prostu od razu wypiszę. A estetycznie jest oczywiście z enterem. No i nasze pierwsze hello world. Po każdej linijce musi na końcu być zawsze średnik. Jest też możliwość napisania system. Jednak nie jest to wymagane. Krótszy zapis jest lepszym zapisem. Wklikamy i ponownie prawdopodobnie nam tu wypisało, jednak nie byliśmy w stanie tego zauważyć. Trzeba zrobić tak teraz, żeby konsola nas poczekała i byśmy mogli spokojnie zobaczyć, co tam się pojawiło. Do tego celu napiszemy console ponownie, następnie read i tu jest pewna dowolność, można dać key, read albo line. Po prostu damy, żeby jakby wczytało, ale jakby nic. I w tym pięknym tym poleceniem stworzyliśmy sobie hello world z wykrzyknikiem. Naszą frazę wpisujemy dowolną, ale musi być pomiędzy tymi dwoma cudzysłowiami. Jak za to wczytać naszą zmiennę? Aby naszą zmienną wczytać, to się może przydać jeszcze. To może wypiszemy ją, albo inaczej, zapytamy się nasze imię, a następnie wypiszemy to nasze imię, prawda? Czyli podaj swoje imię. Polskie znaki są czytane, więc bez problemu można nimi korzystać. W C++ z tym był problem. Natomiast C# jest wysokopoziomowym językiem, dlatego nie ma żadnego problemu, żeby wczytywać polskie znaki. Teraz tak, jak wczytać imię? Więc posłużymy się taką pewną zmienną, nazywa się string. Następnie nazwiemy tą zmienną, nazwiemy ją imię. Ponownie zmienne mogą być z polskimi znakami. I przypiszemy, równa się, znaczy przypiszemy tej zmiennej pewien input, to co wpiszemy w konsoli. Czyli console read i ponownie tutaj damy read, tym razem line. I dwa nawiasiki, tak. I do tej zmiennej naszej zostanie wczytane imię. I następnie wyplujemy na ekran nasze imię. I w tym wypadku możemy zrobić takie jakby hybrydę. Zarazem możemy wpisać pewien jakby ciąg znaków, jak również dodać pewną zmienną. Czyli moje imię, czy tam twoje imię, to i po tych dwóch cudzysłowiach dodajemy plus, znak plus i następnie podajemy tą zmienną. Zmienną jest naszą imię, czyli to, co nam się tu pojawiło. Visual Studio korzysta z IntelliSense, które automatycznie podpowiada nam, że jest takie coś jak imię. Dobrze. Przetestujmy to. Podaj swoje imię. No to na przykład damy jakiś tam Albrecht. Enter. Moje imię to Albrecht. Świetnie. A co jeżeli to byłaby liczba? O, działa świetnie. Jednak tutaj korzystamy ze stringa. Aby przejść na inta, trzeba zrobić tutaj parsowanie. Parse wygląda w ten sposób, że dajemy int a, czy tam dowolną zmienną. Int to jest typ całkowity. Następnie int parse i dajemy to imię tutaj sobie. Dlaczego int, a nie string? String to jest typ tekstowy, czyli tam wypisywanie na ekran, to jest zmiana z tekstem, natomiast int jest to liczba. Na liczbach można to dodawać. Tym się właśnie głównie to różni, że można jakieś tam działania logiczne coś sprawdzić, na stringu się niestety nie da. Więc na incie nie wejdzie w życiu żadne imię. Prawda? Żaden A, B, C nie wejdzie, tylko same liczby można sparsować. To tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych części.